Raz jeszcze dziękuję bardzo za wspaniałe spotkanie, podczas którego w bardzo konkretny, efektywny sposób dyskutowaliśmy o różnych aspektach integracji i postępie integracji krajów z Bałkanów Zachodnich z Unią Europejską. Ostatnie kryzysy, zwłaszcza kryzys migracyjny, kryzys uchodźców, pokazał, że zewnętrzna granica Unii Europejskiej musi być silna, stabilna, szczelna, dobrze chroniona i to jest w naszym najlepiej pojętym interesie zarówno krajów Europy Centralnej, ale i oczywiście całej Unii Europejskiej. Chciałbym też bardzo serdecznie podziękować za nie tylko bardzo dobrą organizację, ale za to, że Polska jest w kolejnym roku krajem przewodniczącym temu procesowi integracji Bałkanów Zachodnich. My na miejsce kolejnego spotkania, które tradycyjnie chcemy zorganizować za 12 miesięcy w lipcu również, wybraliśmy Poznań, miasto z bardzo dużymi tradycjami gospodarczymi, jedno z najsilniejszych gospodarczo miast i regionów w Polsce, ponieważ mamy też taką intencję, żeby się podzielić z naszymi przyjaciółmi z Bałkanów Zachodnich właśnie różnymi naszymi doświadczeniami z procesu akcesji, z procesu dochodzenia do Unii Europejskiej. Nasze problemy z lat 90. bardzo mocno przypominają mi to o tym, o czym dyskutowaliśmy dzisiaj podczas tych trzech sesji na temat Bałkanów Zachodnich. Bardzo ważnym tematem jest również wymiana kulturalna, wymiana pomiędzy młodzieży, tak żeby młodzi ludzie z Bałkanów Zachodnich mogli zapoznać się ze specyfiką funkcjonowania krajów Unii Europejskiej. My tymi doświadczeniami na pewno bardzo chętnie się podzielimy. Wśród różnych problemów krajów z Bałkanów Zachodnich, tutaj mówiła pani premier i pani kanclerz, to są problemy związane z korupcją, z przestępczością i w Polsce w latach 90. sytuacja wyglądała nie tak bardzo odmiennie od tej, którą dzisiaj sobie komentowaliśmy, a więc nasze doświadczenia walki z korupcją, gdzie Polska dzisiaj może się pochwalić ogromnymi osiągnięciami. Jesteśmy na wysokich miejscach po tej właściwej stronie tęczy tych rankingów korupcyjnych czy antykorupcyjnych. Myślę, że będzie bardzo ważnym doświadczeniem dla krajów z Bałkanów Zachodnich. Niezbędnym warunkiem rozwiązania problemów Bałkanów Zachodnich w realizacji uzasadnionych europejskich ambicji jest też podjęcie właśnie różnych dwustronnych kwestii politycznych i pojednania, do którego doszło w dużym stopniu. Też chciałem się przyłączyć do tych gratulacji w znalezieniu kompromisu pomiędzy Macedonią a Grecją co do przyszłej, bardzo prawdopodobnej nazwy Macedonii po ratyfikacji tego procesu.
I jako ostatni duży obszar, który dyskutowaliśmy, który chciałbym też podkreślić, warto wspomnieć o infrastrukturze, o rozwoju infrastruktury gazowej, energetycznej, drogowej, kolejowej. Z punktu widzenia Polski ta inicjatywa, którą czasami nazywamy inicjatywą Trójmorza, jest dobrym uzupełnieniem infrastruktury Unii Europejskiej, żeby ten wymiar, nazwijmy to północ-południe, dodatkowo dawał duży wkład do rozwoju gospodarczego całej Unii Europejskiej w przyszłości, mam nadzieję również z zintegrowanymi Bałkanami Zachodnimi, dla wzmocnienia bezpieczeństwa, dla lepszego rozwoju gospodarczego i dla lepszej wymiany kulturalnej z tymi krajami.